Ze strajku w roku 80 cały region wyszedł podzielony. Wydawało się, że te porozumienia, które podpisaliśmy i te porozumienia, które podpisano w Jastrzębiu czy w innych miejscach, że te porozumienia, czy ten wspólny interes jakoś tak złączą te ośrodki, ale tak się nie stało. Niestety taka chęć wybicia się na prowadzenie praktycznie ja ją obserwowałem u większości tych takich znaczniejszych działaczy na terenie, powodowała, że no ciężko było tutaj dojść do porozumienia. Natomiast było ono konieczne po rejestracji Solidarności. Dlatego, że wtedy rozpoczynała się droga, no, związek, nie mogło być kilka związków. Musiał być jeden związek i to ta decyzja, która przed rejestracją zapadła, przed zgłoszeniem, która zapadła w Gdańsku, obowiązywała wszystkich, więc nie mogło być kilku związków Solidarność na terenie Śląska czy Zagłębia. I tutaj obserwowaliśmy, ja obserwowałem no, dziwne zachowania niektórych ludzi, ale też obserwowaliśmy wtedy jakąś taką wzmożoną działalność właśnie Służby Bezpieczeństwa, nieznanych sprawców, to się tak wtedy nazywało. I to ja myślę, że te niesnaski, te trudności w realizacji wyborów i później w utworzeniu tego regionu, trzeba przypomnieć, że u nas to trwało kilka miesięcy, to trwało praktycznie do lata roku 81 u nas na Śląsku. To była droga przez mękę i no ale myśmy to tak wtedy sobie wyobrażali, że jest to efekt działania służb, które wykorzystują albo niezdrowe ambicje niektórych działaczy, albo jakieś takie wybujałe ego. No, różne były sposoby działania i bardzo często właśnie ja to zauważałem, że ten. Poza tym Ta część związana z Hutą Katowice, przez to, że była ewidentnie od początku, byliśmy ewidentnie grupą ewidentnie antypartyjną. I to myśmy zadeklarowali zaraz jeszcze w czasie strajku, że nie rozmawiamy z sekretarzami. No to już nas stawiało, że tak powiem, na sytuacji, znaczy na takiej w sytuacji takiej z tamtej strony do bicia. Kazało się dobrze nam przyglądać i myśmy to nie było praktycznie, myśmy rozmawiali z ministrami, z dyrektorami, z wicepremierem Kopciem, to ostatnia część porozumienia katowickiego podpisywana w październiku właśnie była sygnowana przez tego człowieka, tego samego, który w Jastrzębiu podpisywał porozumienie wcześniej. Ale nie było, w każdym, nie było tam osób reprezentujących partię, czyli sekretarze i tak dalej. No to nas zostawiało ewidentnie w jakimś takim, po jednej stronie politycznej. To było nie do pogodzenia, to znaczy nie do zaakceptowania przez władzę. Także poza tym cechą, inaczej, koniecznością, wybory zaczęły się zaraz po rejestracji. Wymogiem koniecznym było w związku, żeby wszyscy działacze przechodzili całą procedurę wyborczą praktycznie od koła, od najniższej od organizacji najniższego poziomu, do którego należeli. No i to było dobre, dlatego że ci ludzie, którzy ich znali, którzy na nich głosowali, wybierali ich później do ciał wyższego poziomu, że tak powiem, świadczyli o tych ludziach. No i moi koledzy niektórzy mieli problem z uzyskaniem akceptacji tych podstawowych jednostek związkowych, organizacji związkowych. I to był bardzo często efekt działania służb. To było różne, to były jakieś takie kłamliwe informacje, to były ulotki, to były plakaty przeciwko osobom. Na przykład takie problemy miał Andrzej Rozpłochocki, no Kazik Świtoń, dla którego Huta stała się jak gdyby taką macierzystą organizacją, z której się wywodził i z której poszedł dalej. Także to To działanie dezintegracyjne dawało o sobie znać właśnie najbardziej w czasie wyborów, a później już w czasie wyborów na przewodniczącego regionu na walnym zebraniu, kiedy Andrzej miał problemy i no i to nie wiem, to problemy w części zawinione właśnie przez organizację w Hucie Katowice. Ale to był zbyt ważny region, żeby władza mogła go odpuścić. I zbyt, zbyt ważna część Solidarności, żeby można było ją pozostawić tak samą sobie i bez opieki, w cudzysłowie.